Siemanko wam wszystkim, tutaj Poplaw w kolejnym materiale. I to jest taki nietypowy materiał, bo to jest materiał promujący myszkę, którą można wygrać w konkursie u Roja. Na stronie Roja, na Facebooku, na YouTubie, na kanale Roja. I to jest myszka gamingowa Logitech G502 Prototype Proteus Core. Prototype, no to taki tytuł, nazwa podobna. Zasady są takie, że trzeba ustrzelić jak najwięcej celi. Tutaj najwięcej to jest 7700. Nie wiem, czy mi się uda, ale spróbujemy. Będę próbował 6 razy. Trzeba jak najbliżej czerwonego trafić, bądź też czasami w głowę, bo dostajemy za to najwięcej punktów. A jeżeli nam się uda ustrzelić, to tarcza, czyli ten ludek, zamieni się z niebieskiego w zielony, jeżeli nie, to w czerwony. A strzałów mamy dowolną ilość. Ograniczenie jest takie, że mamy tylko pół minuty. Więc startujemy. Ładowanie. Start gry. Gotowy. Start. 1, 2, 3, 4. 6986, 41%. Zapisz. Ale jeszcze spróbujemy parę razy. Start gry, start.
10 000. Strzałów 35, trafień 15. Ponów. 6200. Spróbujemy jeszcze raz. 5800. Dajemy jeszcze raz. Powtórz. 9000. Zapiszemy ten wynik. Podamy to z mojego. Bo się zarejestrujemy. Semir sobie damy.
Restart. Oczywiście. Okej. I wam też to polecam, bo może ktoś sobie taką myszkę wygrać, a myszka nie jest tania, bo kosztuje, zaraz wam powiem, kosztuje gdzie ona jest? Bo kosztuje 300 zł. Także to nie jest tani sprzęt. I to by było na wszystko w tym materiale. Żegna się z wami Popław i mam nadzieję, że więcej takich prób konkursowych na moim kanale się pojawi.